Romeo, wynoś się z siłowni. Liczę do trzech albo sama cię wyniosę. Raz. Nie, trenerko Ebi. Romeo nie opuści siłowni, bo to jest nasza siłownia. Siłownia cheerleaderek. Co, Diana, jak śmiesz? Oj. Trenerko Ebi, tego już za wiele. Kitty, zastanawiałam się, co by było, gdybym dzisiaj nie poszła do szkoły i zbojkotowała trenerkę Ebi. Musimy jej pokazać, kim jesteśmy i że się przed nią nie ugniemy. Jak to, Diana? Chcesz rzucić szkołę? A ja umyłam już włosy. Nie, Kitty, źle mnie zrozumiałaś. Nie będę chodzić do szkoły, dopóki trenerka Ebi nie zmieni swojego nastawienia do nas, cheerleaderek króliczków. Tak, Diana, nie chodź do szkoły, dopóki trenerka Ebi nie zmieni swojego nastawienia do nas. Niech dostanie za swoje. Tak, Kitty, chodźmy i powiedzmy to Mary i Nat, że dzisiaj nie idziemy do szkoły. Dzisiaj dzień relaksu. Diana, zrobimy coś pysznego? Kitty, powiemy dziewczynom, że nie idziemy do szkoły, bo nie chcemy gadać z tą wstrętną Ebi. Tak, nie będziemy gadać z Ebi. Dziewczyny! No nareszcie, czy śniadanie jest gotowe? Nie mogę iść do szkoły głodna. Dzisiaj do szkoły nie, nie idziemy. Postanowiłyśmy zbojkotować tą paskudną trenerkę Ebi. Tak, nie będziemy chodzić do szkoły, dopóki trenerka Ebi nie zmieni swojego nastawienia do nas. Co? Ona nas przerobi na hot dogi. A mi się podoba ten pomysł, dziewczyny. Dzisiaj mamy trening i trenerka Ebi znowu na nas nakrzyczy. To irytujące. Nat, ona już nie będzie na nas krzyczeć. Nie zrobi nam już krzywdy, bo jest sama, a my jesteśmy prawdziwym zespołem. A jeżeli nie pójdziemy do szkoły, to co będziemy robić? Będziemy cały dzień siedzieć w domu? Nie, dziewczyny, nie siedzimy dzisiaj w domu. Dzisiaj będziemy robić zakupy. Diana, masz jakąś kasę? No, nie za wiele. Wow, Diana! Dziewczyny, to moje sekrety. Nie zaglądajcie. To jak? Zakupy? Zakupy! Widzę, że cheerleaderki króliczki znowu się spóźniają. Zadzwoń do nich.
Nie wiem, pewnie jadą, może są korki.
Nie chcę słyszeć o korkach, zadzwoń do nich, gdzie one są.
Może nie dzwońmy.
Dzwoń.
Dobra już, dobra.
I co, maskotko, nie odbierają?
Chwilunia, chwilunia.
Dziewczyny, ktoś dzwoni. Jak to trenerka Ebi, to nie odbieramy. Kto, dzwoni?
Kto dzwoni?
Maskotka. Halo, tak, maskotko? Cześć.
Gdzie jesteście? Trening się już zaczął.
Nie przyjdziemy dzisiaj do szkoły. Chcemy zbojkotować trenerkę Ebi. Tak,
Tak, chcemy, chcemy zbojkotować trenerkę Ebi.
Dziewczyny, nie, czekam na was na treningu. Przyjdźcie, proszę, nie róbcie nic głupiego. To będzie straszne.
I co, i co? Maskotko, postanowiłyśmy zbojkotować trenerkę Ebi. Dlatego dzisiaj nie przyjdziemy na trening. Dzisiaj idziemy na zakupy.
Zakupy? No dobra, rozumiem.
I co, postanowiłyście mnie zbojkotować? Jeżeli zaraz nie pojawicie się na treningu, to ja przyjdę do was i ja was zbojkotuję. O, dzień dobry, trenerko Ebi.
Tak, zrozumiałam. Daj nam dwadzieścia minut i będziemy na treningu.
Trenerko.
Pospieszcie się, odliczam czas.
I co, przyjdą?
A mają inny wybór? A niech to maskotka do nas zadzwonił, kiedy była z nim trenerka Ebi.
I ona wszystko usłyszała?
Na to wygląda. No i po zakupach.
Dobra, zbierajmy się na trening.
A niech to, nigdy nie wybaczę maskotce. Dziewczyny, nie sądzę, żeby maskotka zrobił to celowo. Sądzę, że trenerka Ebi kazała mu do nas zadzwonić.
Trenerka Ebi na pewno zrobi z nas dzisiaj hot dogi.
Tak w zasadzie, Mary, to był pomysł Diany.
Ale Diana chciała dobrze.
A wyszło, Mary, jak zawsze. Mam złe przeczucia. Kitty, jeżeli będziemy się bać trenerki Ebi, jak mamy się jej nie bać? Normalnie, Kitty, musimy jej pokazać, że jesteśmy silne. Jesteśmy silne, jesteśmy silne, jesteśmy silne, jesteśmy silne. Kitty, czemu usiadłaś? Idziemy. Kitty, nie musisz się niczego bać. Przyjdziemy do szkoły i porozmawiam z trenerką Ebi. Nic nam się nie stanie, Kitty.
Pizza, potrzebujemy na zeszyt e, trzy gorące czekolady. Tylko mi z cynamonem. A mi z płatkami kokosu.
Sorry, chłopaki, nie mogę wam dać za darmo. Ajsa nie ma, jak dowie się jutro, będę martwa.
Nie żartuj sobie, Ajs zawsze nam pożycza.
Zawsze oddajemy na czas.
Zawsze oddajemy na czas.
Nie, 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 chłopaki, nie ma Ajsa, nie ma długów.
No ładnie. Może Diana nam pożyczy? Diana, Diany nie ma dzisiaj w szkole, bojkotują tą Ebi. Wielki bojkot.
Serio?
No, wysłała mi dzisiaj es em es a. Nie będzie mnie dzisiaj w szkole. Dobra, dasz się przynajmniej napić wody?
Wodę wam dam. A co to za dzień, że koszykarze nie mają pieniędzy?
Myślisz, że mamy gumowe kieszenie, czy co? Wczoraj byliśmy w restauracji.
No i braku kasy. No a wychodzenie do restauracji z dziewczynami jest bardzo drogie. Zbliża się bal, a my nie mamy się z kim umówić.
Ja już szukam kogoś. Zobacz, która ci się bardziej podoba. Ta, ta czy ta?
Browiasty, jak ty je poznałeś? Naucz mnie.
Trzeba ćwiczyć. To która ci się podoba?
Ta pierwsza.
Tamta mi się nie podoba, ja wezmę tą.
A podzielisz się numerem do tych brzydszych?
Nie, nie mogę, musisz sam poszukać. To co, ładniu się, zobaczymy się niedługo.
Tysiąc, półtora, dwa.
Skąd wzięłaś tyle kasy?
Okradłaś Ajsa, czy co?
Wcale, że nie. Zapracowałam sobie na to.
Nie mów, że tym sprzedawaniem markowych kostiumów kąpielowych.
Kto to w ogóle kupił?
Nie, zajmuję się strzyżeniem kotów i psów.
I co, tyle się za to płaci?
Dima, zrozum, za obcięcie psów bierze się o wiele więcej niż za takiego jeżyka.
Wiesz, gdzie ja w ogóle obcinam włosy? U najdroższego barbera.
Nie denerwuj się, strzyżenie psów jest po prostu droższe.
Hej, uczniowie! Pizza dla nas dwie gorące czekolady. Gigi, browasty się gapi?
Nie, Julia, pokazuję coś Patrykowi na swoim telefonie.
Co byś ty beze mnie zrobił, Patryk? No z taką byś poszedł na bal, nie?
Wybrałeś dla mnie najładniejszą dziewczynę?
Jak ci się nie podoba, to sam sobie poszukaj.
Po prostu nie chcesz, żebym miał najładniejszą dziewczynę, prawda?
Tak czy siak sam musisz się nauczyć poznawać dziewczyny. A zobacz, co to za ładna fioletowa dziewczyna.
Julia, Julia, on patrzy.
Kto, browasty?
I browasty, i Patryk.
Zobacz, jak się podrywa.
Julia, Julia, on idzie.
Oh my god.
Hej, piękna, chcesz się może spotkać?
Cześć, browasty.
Julie, to ty? Nie poznałem cię w ogóle.
Wiem, browasty, robię się coraz ładniejsza.
Nie tylko trochę, tylko dużo ładniejsza. Z kim się umówisz na bal?
Browasty, sama.
Julia, same, bo razem nie mamy chłopaków. Julia.
Julia, może pójdziemy razem, będzie fajnie.
Dziewczyny, wasza czekolada.
Browasty, zgadzam się.
Nie, browasty. Julia się nie zgadza. Ona nie pójdzie z tobą na bal. Nie zostawi przyjaciółki samej.
To rozwiążmy ten problem. Patryk, chodź tu. Są dwie dziewczyny, które szukają pary na bal.
Nauczycielu Mike, skończyłyśmy. Zarezerwowałyśmy autobus dla uczniów.
I zamówiłyśmy też śpiwory.
Super dziewczyny, a co z kucharzem? Kto będzie gotował jedzenie?
Nauczycielu Mike, szukałyśmy kucharza.
Ale są strasznie drodzy i pomyślałyśmy...
A może Ice może dla nas gotować?
On się zgodził.
No dobra, to Ice się zgodził. Dobra, zadzwonię dzisiaj i wyciągnę was z autobusu szkolnego, okej?
Nauczycielu Mike!
Nauczycielu Mike!
Będziemy eskortowani?
Jedziemy z ochroną?
No jasne, że tak, autobus szkolny potrzebuje eskorty.
Mike, muszę z tobą porozmawiać o cheerleaderkach.
Ebi?
Nie skończyłyśmy jeszcze omawiać szczegółów wycieczki do domku na wsi z nauczycielem Mike'iem.
Nie sądzę, żeby ta rozmowa o króliczkach była pilna. Nie, dziewczyny, to pilne. Cheerleaderki nie pojawiły się na treningu i mnie bojkotują.
Dziewczyny, wyjdźcie, mamy ważną rozmowę z Ebi.
Dobrze, nauczycielu Mike.
Ciągle mamy dużo spraw do omówienia.
Ebi, nie powinienem był mówić tak Laili i Janie. Rozmawialiśmy o wycieczce do domku.
Mike chce z tobą porozmawiać o zachowaniu cheerleaderek króliczków. Wiesz, co powiedziały o mnie maskotce?
Ebi, uspokój się, to nie jest na pewno dla nich w ogóle łatwe.
Dla nich jest niełatwe, a dla mnie łatwe? To nie cheerleaderki, ale jakieś dziwaczki.
Nie przejmuj się dziewczynami, one nie są takie złe.
Koszykówka jest fajniejsza.
Nie, futbol jest fajniejszy.
To pokażcie, jaki jest fajny.
Co wam mamy udowadniać, koszykarze?
A niech to trenerka Ebi jest taka surowa.
Z cheerleaderkami króliczkami tak trzeba.
Halo, ani słowa o króliczkach w naszej obecności. Spójrzcie na siebie.
To trenerka Ebi skarży się panu Mike'owi na cheerleaderki króliczki.
One znowu opuściły trening. Dziewczyny, powiedzmy, że były korki i jesteśmy spóźnione. Cześć, chłopaki.
Nie przegapiły, tylko spóźniły.
Co się stało, o nas mówicie? Były korki, dlatego się spóźniłyśmy.
A wy szczury musicie wiedzieć wszystko?
Tam trenerka Ebi skarży się na was panu Mike'owi.
Lepiej się z nami nie kłóćcie, tylko pospieszcie się na siłownię. Musimy, iść, papa.
Musimy iść, papa.
Tak czy siak, futbol jest fajniejszy, koszykarze.
Szczury, co jest lepsze, futbol czy koszykówka?
Futbol jest lepszy!
Nie pytamy was o zdanie.
Dziewczyny, po szkole krążą plotki, że cheerleaderki króliczki i trenerka Ebi wcale się nie dogadują.
To nienormalne, że trenerka nie ma normalnych relacji z zespołem.
Tak, tak, króliczki się doigrały.
Ciekawe, co będzie dalej.
Co dalej? Trenerka Ebi wszystko zrozumie i rozwiąże drużynę króliczków. I nas będzie trenować.
I, I zostaniemy mistrzyniami! I wtedy to nie króliczki będą fajne w szkole, ale, ale żaby!
Dziewczyny, od jutra rozpoczynamy intensywne treningi, żeby trenerka Ebi zobaczyła nas z jak najlepszej strony. A jak zajmiemy miejsce króliczków, będziemy miały wszystko. Karierę cheerleaderek,
fajnych chłopaków i uznanie, że jesteśmy najlepsze.
Cicho, dziewczyny, nie zadzierajcie zbytnio nosa. To wszystko to moja zasługa.
Jak to, Blondi, nie zadzieraj nosa!
Trenujemy codziennie.
To nasza zasługa i chcemy być fajne.
Jasne, że jesteście fajne, ale tylko dzięki mnie, kapitance żab. Stop, co? A kto powiedział, że jesteś kapitanem?
Słyszymy to po raz pierwszy.
Ja to powiedziałam, a wy to usłyszałyście. Macie jeszcze jakieś pytania?
Nie, nie mamy pytań, pytań, Blondi.
To wspaniale, a teraz idziemy na trening.
Cheerleaderki króliczki będą miały duży problem.
Nic im nie będzie, wstawię się za nimi.
Lepiej nie kłócić się z trenerką Ebi, bo jak coś, to ona postawi nauczyciela Majka przeciwko dziewczynom. I tobie.
Nie martw się, nikt nie zwróci wujka przeciwko mnie, jestem ulubionym siostrzeńcem.
Żeby nie było, że nie ostrzegałem.
Dzięki.
Oh my god, zdążyłyśmy na czas!
Maskotko, czy trenerka Ebi jeszcze nie przyszła?
Dzień dobry, Diana.
No przyszła, rozmawiałem z wami przez telefon, a ona stała koło mnie. To nie moja wina, ona kazała mi do was zadzwonić.
A niech to, dziewczyny, co się teraz stanie, co się teraz stanie? Ona przerobi nas na hot dogi.
Nie martw się, Diana, stanę w twojej obronie i dziewczyn. Ona nic nie zrobi.
Romeo, lepiej nie, bo ciebie też wyrzuci ze szkoły. Tak, Romeo, nie zadzieraj z trenerką.
Lepiej wyjdź, zanim nie przyjdzie...
O, dziewczyny przyszły. No i jak mi to wyjaśnicie? Spóźniłyście się na trening.
Trenerko Ebi, przepraszamy, to się więcej nie powtórzy.
Trenerko Ebi, jako kapitan drużyny chcę bronić siebie i mojego zespołu. Jesteś wobec nas zbyt surowa. Co? Jak do mnie mówisz, kapitanie drużyny? Wiesz, kim ja jestem? Wiem, jesteś naszym trenerem, Ebi.
Jesteś nową dziewczyną mojego wujka. Jak mu powiem, jak mówisz do cheerleaderek, to zaraz cię rzuci.
Oh my god, Romeo!
No to będą problemy.
Romeo, kim ty w ogóle jesteś? Futbolistą, koszykarzem, czy liderką?
Jestem Romeo.
Wynoś się z siłowni.
Nie wyjdę, bo będę chronił Dianę.
Romeo, wynoś się z siłowni. Liczę do trzech albo sama cię wyniosę. Raz. Nie, trenerko Ebi. Romeo nie opuści siłowni, bo to jest nasza siłownia. Siłownia cheerleaderek. Co, Diana, jak śmiesz?
Oj.
Trenerko Ebi, tego już za wiele. Jesteś naszym trenerem, a nie nauczycielem.
To Diana pokazała charakterek.
Tak, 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 tak.
No, trenerka Ebi jest dziwna.
Jeszcze raz to zobaczysz moją dłoń z bliska.
Dziewczyny, dzisiaj treningu nie będzie.
Dlaczego?
Ustąpiła.
I tak, cheerleaderki króliczki nie pojadą do domku na wsi na letnie wakacje. A ty, Romeo, rozczarowałeś mnie.
Diana, słyszałaś, co powiedziała?
Tak, dziewczyny, ale pojedziemy na wakacje do domku na wsi. A dzisiaj będziemy miały trening.
Widziałaś, Diana, pokazaliśmy, kto jest najlepszy.
Tak, Romeo, dziękuję, że się za mną wstawiłeś.
Diana, na pewno pojedziemy?
Dziewczyny, czy ja was kiedyś okłamałam?
Dla ciebie i twoich przyjaciółek jestem gotów na wszystko.
Raz, dwa, trzy, dziewczyny, na trening! Kochani, a wy zostawcie lajki, subskrybujcie nasz kanał, klikajcie w dzwoneczek i czekajcie na nowe fajne odcinki. Do zobaczenia! Pa, pa!
Wygrana! Króliczki są super! Króliczki są najlepsze! Króliczki wygrywają!
Króliczki najlepsze.
Ebi, ech, nie mogę.
Nie, Diana, nie wyjdę stąd, ja nie wyjdę, nie wyjdę stąd.